Cześć, właśnie jestem w trakcie poprawek małych z kolumną kierowniczą. Tak. Ruszyło. Jeszcze troszeczkę, a może już jest. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi tutaj. Dlaczego tu poprawiam to. Jeszcze, jeszcze troszeczkę. Chodzi o... Za mało wystawał, wystawał mi tu ten wałek z kolumny kierowniczej i po założeniu kierownicy, to jest próbna kierownica, to nie jest kierownica, co będzie w garbusku. Po założeniu kierownicy w tym miejscu kierownica tarła o obudowę z kierunkowskazów i tu był taki problem po prostu. Teraz jest wszystko idealnie, szpara jest idealna. Jeszcze może to na pewno trzeba będzie delikatnie coś dopieścić, ale to już jak będzie oryginalna kierownica, to się dopieści coś, ale bynajmniej już to mam za problem rozwiązany, zrobione fajnie. I też oczywiście nie było, co nie było tu skręcone, jest tam wałek z kierownicy jest przykręcony do przekładni już teraz na, na gotowo. Tak. Tu mamy te blaszki. Chciałbym to tak zrobić idealnie, w sensie takim, żeby te blaszki były równolegle. Do... O tak. Nie? Jest. A i tak się przekręciło, dobra. Czyli to tak musi być. O. No i już mamy działającą kierownicę. Idealnie. Pięknie. Pięknie jest. Kierownica działa. Hm. Tu możemy przykręcić stacyjkę na gotowo też. Śrubkę ze stacyjki. O, pięknie pasuje. Wszystko idealnie. Jest dobrze. Jest dobrze. Kierownicę ściągamy. W sensie takim, że ją damy sobie tak mniej więcej, no. Żeby była prosta. Ok, i możemy tutaj przykręcić nakrętkę, żeby się już nie zgubiła. No. Powinno być super. Widzę tutaj po szczotkach, które dotykają od wewnętrznej strony, że jest dobrze. Jest dobrze. Fajnie. No, czyli temat kolumny na tą chwilę mamy zakończony. A jeszcze nie, jeszcze jedna rzecz chyba trzeba dać. Jedną rzecz trzeba założyć.
Tylko gdzie ja to mam? Ja to mam gdzieś tutaj chyba. Bo troszkę tu dzisiaj mamy takiego nieporządku z powodu innych spraw. To jest pokrowiec w przyszłości na Garbuska. Ale okej. Chyba to mam mój rowerek też pójdzie do tyłu na chwilę. Bo ten... Szukam takiej... No to jest listwa na próg, która będzie od wewnętrznej strony. To jest stara właśnie ta część, która jest do kierownicy przykręcana, co szczotki, właśnie o czym mówiłem, że, że te szczotki muszą tu dotykać po tej powierzchni idealnie. Wtedy tarło przed tym, żeby po prostu był sygnał dźwiękowy, żeby działał na kierownicy. Tu mam te, tą część mam tutaj nową. Tu mam do kierownicy. Okej, to jest dobrze. Tu muszelki do drzwi. Ale szukam teraz takiej ciekawej blaszki. Zaraz ją myślę znajdę. Tu tego nie ma. Gdzie by to mogło być? Jeszcze raz tu, no mi się wydawało, że tu gdzieś to powinno być. No jest to tu, no patrz. No to jest to. Tego szukałem. Tak, coś takiego tu ma być tutaj. Tu się zaraz to zagnie. Tak. To jest takie jakieś, zabezpie- jakieś zabezpieczenie to jest, no. Potrzebne było, to jest i będzie i tyle, nie? O. Trzyma się, trzymie, wszystko jest dobrze. Ono nie jest takie istotne, bo to i tak jest. Nie wiem, co konstruktor miał na myśli, ale okej. O, dobra. Jest okej. Dobra. Trzyma się, trzyma się. No i teraz możemy to kręcić, nic nie wadzi. Czyli temat kolumna kierownicza na tą chwilę jest zakończony. Jest połączone to sztywno, wszystko fajnie. Teraz chcę się zająć płynem hamulcowym, zbiorniczkami, żeby założyć. Teraz to weszło tu tędy. Aha. To jest jeden. I drugi rureczka jest tu. Mam nowe wężyki oczywiście. Zaraz to wszystko.
Trochę odświeżymy ten przewodzik, żeby był taki świecący, bo go no i tak coś tam widać. W bagażniku nie widać, ale tamten mam poczyszczony, to ten też mogę oczyścić, nie? No tu teraz dopasowujemy przewód, przewodzik. Tak to tutaj jakoś tu tak. Ła, bo się przetniemy. Mhm. Tak, przewód ucięty. Teraz włożyć należy. Tutaj podłączyć zbiorniczek założony. Fajnie. Teraz tu. O. I można lać płyn. A tu mamy przewodziki nowe, wszystkie paliwowe. Stare paliwo tu. O, filterek coś tam pływie, dużo marasu tam pływie, ale spokojnie.